Cześć wszystkim, jestem Monti i witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry o tytule Golf It. Dzisiaj kolejny raz gramy z Kuską.
Ale ja
Gramy w golf. I daj trochę więcej czasu. Daj też więcej czasu, bo jest mało. Dobra. Kolizja, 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 kolizja.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, dodajcie się na Discorda, link w opisie.
Kolizja.
Oh wow.
Gdzie?
Wow.
O!
Ty, ej, ale bez kitu. Bez kitu, gdzie mam?
Ja w ogóle widziałem, że
Dobra, to idę tam, gdzie mi każą.
I did it! I did it!
O, dobra, dobra, dobra.
jakieś dwie są
Jak ja mam to wyczuć, jak ja tu nic nie widzę w tym kanonie? Hmm? Dobra.
osoby.
Też masz dwa? Tak. Nie, ja mam... Nie, ty masz trzy. Dobra.
No nie wierzę. Czy ty masz dwa?
2, 2, 3, 3. Ja mam 2, 2.
No ja...
Tam do tego działa i z tego działa gdzie? Do... Nie.
No nie wierzę.
Gdzie z tego działa mam? Do tarczy? Nie, nie, bo nie dosięgnę. Ty, ej, bez kitu, ja nie wiem, gdzie ja mam tu iść.
Nie wiesz? To dobrze.
Dobra.
Aha.
Dobra, dzięki.
Czekaj, ja...
1.
Ty, też mam jeden. Też mam jeden.
Nie, 3. 3.
Ja mam jeden.
Nie przez ten dołek nie ma.
Colin one.
Ja jestem zerem. Tak jakby znowu.
Okej, to...
Za dwa.
Dobra, teraz.
Chcesz ryzykować?
Birdie, dostałem osiągnięcie Birdie. Oj. Nie gadaj!
Prawie bym miał Colin One.
Jest! Jest!
Prawie Colin One.
Ja walłem, wiesz w co? Ja w ten dach walłem.
Co?
Ja w dach odwalłem i się odbiłem. I poleciałem w ten... Na stołek.
Ja mam już 3.
To już masz dość tej gry, co nie? Jest!
Nie, skąd nagrywa się? Nagrywa.
A 15 minut mam. Wiem.
Dobra.
Ty, tam nie działa.
Więcej, tylko...
O.
Ale ty nie... Co?
No nie gadaj.
Której?
O! Do okna mamy. Wbijamy się na chatę. Dawaj. Wbijamy się komuś na chatę. Gdzie jest do okna? Tam.
No serio?
Dobra. Patrz.
Jest! Odbiję się z powrotem do okna, ale wlazłem. Nie wiem, czy mówiłem, ale zostawcie łapkę w górę.
5.
I subskrypcję, także dołączacie na Discorda, w opisie, a już mam dość tej gry.
Ja masz 5.
No.
A ja mam... Polecam ci...
Double boogie!
A ja patrz, 6.
Tak, mogę.
Już się nie będziesz przez resztę odcinka odzywał.
Nieprawda?
Ale żyjesz?
Żyję.
Serio? Nie myślałem, że już bot za ciebie gra. Choć jak wyjdziesz, to bot nie gra za ciebie.
Bardzo lepiej gra od ciebie tak w ogóle.
Tylko zamknij się. Na tej mapie nie.
O, widzę cię.
Na dwóch mapach mnie rozwaliłeś, ale na tej to ja prowadzę.
Czekaj.
No naprawdę.
Teraz Michał. O.
Patrz, tak trzeba zrobić.
Teraz Michał.
Aj. No a w sumie można tak przecież. Oj, tak można i to bardzo.
On też płynie.
Się popłaczę teraz.
Jak ty tam wlazłeś? Chyba wiem.
Ja nie musi. O, tak też to zrobiłem. Bo, tak samo. 7 mam.
Czekaj. Nie, bo
Nie, zaczęliśmy tą mapę, a ty od razu masz już dość tej gry.
Oh my god. Hell no. What the man?
A ty mi też zrób.
Tak!
Zium. I do tarczy. I dwa by mi to. Bo miał.
Idę ci pomóc.
Albo. Kurde.
No.
Jak? Dobra, która tarcza? Chyba ta. Nie.
No to czekaj, wyciszę sobie tylko ten... Dobra.
Czemu tu?
Ale są tak...
Ale wiesz co? Powiem jedno. Te armaty są bez sensu.
Czemu?
Działają głupio.
Czemu są?
Mega bezsensownie działają.
Mi się podobają. Mi się podobają.
A, to jest jak...
Dla mnie najlepsza rzecz w tej grze to armaty akurat.
Może dobra, fajne są w zamyśle, ale w działaniu kijowe.
Nie Czemu? Co ci się w nich nie podoba?
Wiesz co, chyba...
Większe rzeczy. Poza tym ja w tej grze mam wrażenie, że ja walę w piłkę plażową.
Jedyne, co mi się nie podoba.
Ile jedzenia?
Może.
Ja mam wrażenie, że w piłkę plażową walę po prostu.
Ty, żaba. Znaczy, czekaj, kto był bohaterem w tamtej grze?
To...
Hole in One.
To jest... No nie wiem, czy to jest...
Ej, w tej grze chodzi o to, żeby się denerwować jak coś. Więc to nic dziwnego, że się wkurzasz.
Zauważyłem. No nie wierzę.
Ej, chodź tu popatrz na ten dzień, jaki jest. Pod tym.
Czy ty masz Holiman? Noż ja...
No.
Armata. Mi się jedyna
No ale
jedyna rzecz, która nie podoba tutaj, patrz, to, że ja u ciebie
O? Aha?
wiem, tak.
nie jestem w rakiecie, tylko po prostu sobie latam, na przykład jak teraz.
Co ty robisz?
Patrz.
O, też mam mapę.
Patrz na moją kulkę.
<laughs> Jezu. Are you okay? Bo mi się coś nie wydaje.
No.
Dobra. Od razu za mur.
Nawet?
Ile ty masz? Jak 3?
Ale to nie, bo mam.
No nie, ja po prostu mam dość tej głupiej piłki. Ona jest tak bez sensu.
Teraz jak się wkurzyłeś na grę, to obwiniesz całą grę.
Ale to mają gołą. A to na
Hole in one!
Przegrałem.
nie, ale
Mój pierwszy hole in one.
Przegrałem życie.
Co się sta... Aha, bo to ty.
Hole in one!
Jezu, ja już myślałem, że to ja coś zrobiłem w następnej mapie. Bo tak mam. O, chyba już kolej.
ja tu biorę książki, bo
Ty już zrobiłeś? Dobra, zaczynam. Klikam i ty lecisz wysoko.
no,
Ja mam takie... Co się stało? A, tutaj, weź tutaj, weź tutaj. O, właśnie. <laughs>
Dobra, mam pomysł.
ale mi weź.
Ty
Chyba, że
zaczniesz wygrywać.
on jest.
Jak tak dalej pójdzie. Jak tak dalej pójdzie, to ty wygrasz to.
Czekaj, a kiedyś zniszczę to tak.
Kliknij R. Weź kliknij R.
No nie.
Ej, weź kliknij R. O kurno, ha.
Nie.
Ty bakłażanie.
Nie. A, no, walnąłem piłkę 1000 razy. Ja znów przez ten dołek mam 0.
To mi się nie bije.
Znów przez ten dołek mam 0.
Jestem przy zamku.
Tutaj chociaż się nie będę denerwował. Chyba że są armaty, bo ja kocham armaty.
O!
Ja tu kocham armaty. O, dziękuję, że to przyszłeś.
Co?
To
No nie wierzę.
To
Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymam.
O, widzę twój nick. Nad tobą. Oj, kurwa.
Bugaj.
I są cooldown. Ja walę tam cooldown, dawaj mi chwilę.
Fajną masz pizzę.
No.
Pizza, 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 pizza.
No. To jest, co to za...
Roblox time.
Pomóż.
Dobra, patrz.
Oni mnie zaraz zabiją.
Poleciałem. Widzę tu tak trochę Polski.
Nie, prawie miałem hole in one.
Leczę, ale czemu bleeding mam?
Patrz. Polin tu.
No serio.
Polin tu mam.
Wow!
Ja hole in three. Albo, no czemu?
O, enchantowany masz.
Jezu, ja już mam dość tej piłki.
Ale czemu
Możemy zakończyć odcinek.
No będę miał 7. Przez to, że ta piłka działa, jakby ktoś się zżygał po prostu na klawiaturę i z tego, co powstało, zrobiliby mechanikę tej piłki.
Nie, to ja. Tak naprawdę to ja jestem złym twórcą gier.
Może sobie ustawię tutaj waypoint.
Zauważyłem.
A nie, tak szczerze to nie, bo trzeba $500, $100, żeby wydać grę na Steam.
A.
Ja mam też mapę i też tu tą mapę.
Tu.
A, tu. Też miałam taką samą reakcję, tak szczerze. No przecież zetknąłem ten kanon. Ej.
Ale te lagi.
Monty?
Jezus, oni są jacyś niepoważni.
Monty?
Ale nie wiem, to czy to.
Monty?
Co?
Bo tutaj są takie lagi, że
Bo ja muszę kończyć.
A ja nie mogę tego zrobić. Dobra, jakoś zrobiłem.
czemu?
O to co? Cześć.
Nie.
300 coś.
O, koniec akurat. To poczekaj.
Jest takie
O, Epic Hat.
O, dostałem uszy kota dostałem.
Serio? Oszykota, ja dostałem jakąś czapkę wiedźmy.
Ile tu jest? Emeraldy.
Nie jestem tobą.
Dobra. Założyłem uszy kota.
Okej. Mam nadzieję, że wam się spodobało.
Czyli ile tego?
Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dołączycie się na Discorda w opisie. Do zobaczenia i cześć!